Jedno z najczęściej zadawanych pytań jesienią albo zimą. Jaki tablet do Zwifta, ewentualnie czy na tablecie X uda się uruchomić Zwifta? Jak widzicie, ja nie mam potrzeby za bardzo odpalać Zwifta na tablecie, bo komputer do montażu podłączony do telewizora całkiem nieźle sobie radzi. No ale jestem tu w zasadzie dla Was, dlatego kupiłem jeden z najtańszych tabletów, żebyście Wy nie musieli, i spróbujemy na nim zainstalować Zwifta i zobaczymy, co z tego wyniknie. Jednym z głównych kryteriów wyboru była oczywiście cena. Wszedłem na stronę swojego ulubionego sklepu ze sprzętem I T, posortowałem wszystkie tablety od najtańszych i z takich bardziej znanych marek wyszło mi za czterysta złotych Lenovo z dwoma gigabajtami ramu i za czterysta pięćdziesiąt złotych Lenovo z trzema gigabajtami ramu. Uznałem, że te pięć dych za dodatkowy gigabajt ramu jest warty tej ceny. E, także co? Tyle o wyborze, a teraz rzucamy go na stół i bierzemy się za odpakowanie. Pudełko jakie jest, każdy widzi. Zaglądamy do środka. Mamy tu oczywiście tablet. Co dalej? Dalej mamy igiełkę do otwierania gniazda karty SIM. Pomimo tego, że zamówiłem wersję tylko Wi-Fi, bez gniazda na SIM. Jakieś instrukcje, kompletnie nas to nie interesuje. A z drugiej strony kabelek U S B C i ładowarka. No naprawdę, w dwudziestym pierwszym wieku jeszcze ktoś daje ładowarki. To miłe. Sam tablet osiem cali wydało mi się trochę za mało, dziesięć cali trochę za dużo. Wybrałem po środku. Wykonanie oczywiście nie ma się do czego przyczepić. No wszakże jest to Lenovo. Aczkolwiek nie ma znaczenia, jak jest wykonany i jak wygląda, tylko jak będzie na tym chodził Zwift. Także dajcie mi jakieś trzy godzinki, zaktualizuję system, zaktualizuję wszystkie aplikacje, zainstaluję Zwifta i wracam do Was na dalszą część tego testu. Można powiedzieć, że całkiem nieźle trafiłem, bo wszystko to zajęło około trzech godzin. Na początek zaktualizowały się apki od Google, potem wjechał Android trzynaście, na koniec aktualizacja w zasadzie każdej jednej aplikacji, która była zainstalowana fabrycznie. E, od siebie dołożyłem Screen Recorder i Zwifta. Niestety nie jest to demon szybkości, wszystkie te operacje wymagały troszeczkę cierpliwości. E, sprawdziłem tak na początek odtwarzanie filmów na YouTube I generalnie filmy się odtwarzają, tablet się nie zacina, natomiast najwyższą jakością, jaką można wybrać na YouTube, jest Full H D, no i to niestety widać, że to nie jest sprzęt klasy premium. Przechodząc do meritum, Zwift się zainstalował bez większych problemów, parowanie trenażera i paska tętna też się udało, natomiast niestety w czasie uruchamiania już samego Zwifta lubi się on wywalić i czasem trzeba tą czynność powtórzyć dwa lub trzy razy. Natomiast w momencie, kiedy już zaczniemy jechać, raczej mu się to nie zdarza. Zrobiłem nawet długi dwugodzinny trening, tablet był stosunkowo ciepły, natomiast dojechałem do końca, nie było żadnej zerwanej łączności, nawet w oblężonej Watopii, gdzie jedzie naprawdę sporo osób i wtedy Zwift jest najbardziej wymagający dla sprzętu. Wszystko to działało w miarę. To widać, że niestety jest to najtańszy tablet, natomiast jeździć się oczywiście da. Widać to również w grafice. Linie są proste, brak jest ładnych cieni. To wszystko wymaga solidnej karty graficznej, no której ciężko się spodziewać w tablecie za czterysta pięćdziesiąt złotych. Podsumowując, da się używać tego tabletu w ten sposób, natomiast ja osobiście bym się wściekł. Jestem przyzwyczajony do Zwifta na komputerze, gdzie wszystko działa w wysokiej rozdzielczości, bardzo płynnie i jest bardzo dużo szczegółów. Nie wspominam o tym, że brak zaufania do urządzenia, e, też swoje robi. Jeżeli ktoś jeździ jakieś eventy z ludźmi, bądź nie daj Boże wyścigi, to sama świadomość, że ta aplikacja może się w każdej chwili wywalić bądź zgubić połączenie z trenażerem, no jest taka, że tak powiem, e, słaba. Na koniec wrzucam Wam jeszcze nagranie z komputera z najbardziej popularnej trasy w Watopii, czyli Volcano Circuit. Możecie popatrzeć, jak jakaś pani z Kanady się morduje, a przy okazji zobaczyć, jak Zwift powinien wyglądać w całej swojej okazałości. Koniecznie napiszcie, na czym Wy odpalacie Zwifta, e, i czy chodzi płynnie, no bo nie każdy ma taką możliwość jak ja jeździć w salonie z wielkim telewizorem przed oczami.